Witajcie! Z wielką przyjemnością chciałabym oficjalnie ogłosić rozstrzygnięcie konkursu Konkurs Maestro Wymarzony Pędzel. Organizując ten konkurs oraz wymyślając hasło przewodnie konkursu, w życiu nie przypuszczałabym, że będzie on cieszył się tak wielkim Waszym zainteresowaniem. Otrzymałam od Was przeszło 200 wspaniałych prac konkursowych. Prace były przesyłane do mnie punktualnie nawet do godziny 24. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie zgłoszenia. Jesteśmy, mogę stwierdzić, Polacy są bardzo zdolnym narodem. 200 wspaniałych prac, z których musiałam niestety wybrać tylko dwie prace finalne. Naprawdę, uwierzcie mi, miałam wielki orzech do zgryzienia i nie lada nad tym ubolewałam, że do każdego z Was nie może trafić jakaś wspaniała nagroda, chociażby nagroda pocieszenia. Ale tak jak wspomniałam, wygrani mogli być tylko dwaj. Zatem zapraszam Was do obejrzenia prac konkursowych. Pierwsza praca o nazwie Pędzloryk, malunek. Jest to miks dwóch przyrządów, scyzoryka i pędzelka. Ten motyw bardzo często pojawiał się w Waszych pracach, co jedyne jest potwierdzeniem, że jest zapotrzebowanie na pędzloryki. Mam nadzieję, że wkrótce ktoś takowy wyprodukuje. Druga praca jest to praca wierszem pisana, wiersz po staropolsku. Bardzo ciekawy utwór z tak zwanym jajem. Zapraszam Was koniecznie również do jego obejrzenia. Wygranym gratuluję z całego serca. Wasze prace są fenomenalne. Wszystkim pozostałym osobom dziękuję z całego serca. Po pierwsze, że postanowiliście podzielić się ze mną swoimi zdolnościami. Po drugie, że wzięliście udział w tym konkursie. Przeszło 200 osób przysłało swoje prace. Wierzcie mi, to już jest po prostu przekroczyło moje najśmielsze oczekiwania. Dziękuję Wam serdecznie za ten liczny udział. I z góry przepraszam, że wszyscy nie mogliście być nagrodzeni. Fizycznie po prostu nie miałam takiej możliwości. Dzięki, gratuluję wygranym. Mam nadzieję do zobaczenia, do spotkania się w następnym konkursie.